Józef Bem.
Tarnów z jego magią, wspaniałymi zabytkami, urokliwymi miejscami i czarodziejską atmosferą pozostaje tylko miejscem na mapie. Pięknym to prawda, ale o jego charakterze stanowią ludzie, którzy przez setki lat budowali i rozwijali miejsce, w którym przyszło im żyć. Generał Józef Bem, o którym zaraz opowiemy, jest postacią ze wszech miar wyjątkową. Również dlatego, że życie spędził w zasadzie poza Tarnowem. Zanim zaczniemy, mała propozycja. Wysłuchanie opowieści o generale zajmie tyle, co spacer tarnowskim szlakiem Bema. Z rynku musimy wielkimi schodami skierować się w dół. Po skręceniu w prawo i pokonaniu około 50 metrów staniemy przed kamienicą, w której urodził się bohater narodowy Polski i Węgier. Sprzed domu, w którym przyszedł na świat, kierujemy się uroczą uliczką Wielkie Schody w kierunku rynku i tarnowskiego ratusza, obecnie siedziby muzeum.
Można tam zwiedzić stałą wystawę poświęconą temu wybitnemu tarnowianinowi. Znajdują się na niej pamiątki związane z życiem i wojskową działalnością generała Bema w Polsce w czasie powstania listopadowego, na emigracji we Francji, na Węgrzech podczas Wiosny Ludów, gdzie był dowódcą Armii Siedmiogrodzkiej i na emigracji w Turcji, gdzie zmarł.
Z rynku ulicą Żydowską kierujemy się w stronę ulicy Wałowej, przy której na niewielkim placyku stoi ocieniony połączonymi wierzbami pomnik generała Józefa Bema, wzniesiony w 1983 roku. Do Parku Strzeleckiego pod mauzoleum generała Bema idziemy ulicami Wałową i Józefa Piłsudskiego.
A teraz skupmy się już na naszym bohaterze. Generał Józef Zachariasz Bem urodził się 14 marca 1794 roku w rodzinie mieszczańskiej jako syn Andrzeja Bema, adwokata sądu szlacheckiego i Agnieszki z Gołuchowskich. Rodzina Bemów pochodzi z Prus. Bemowie pisali się Bechmami i Bochmami, są szlachtą polską herbową.
Pieczętują się herbem własnym Bem. Tarcza z góry na dół na dwoje rozdzielona, w prawym białym polu gryf wspięty w lewo, w lewem czerwonym baran wspięty w prawo zwrócony. Nad tarczą korona, na której gryf i baran wspięte tak samo jak na tarczy, patrzą na siebie. Historii herbu tego herbarze nie podają.
Józef Bem był postacią nietuzinkową. Cecha ta nie jest obca wielu wybitnym postaciom w historii naszej ojczyzny, co nie zmienia faktu, że był wielkim patriotą oddanym służbie ojczyźnie. Całe życie walczył o niepodległą Polskę. Dla pokoleń Polaków bohater to równie wielki jak Tadeusz Kościuszko, Kazimierz Pułaski czy książę Józef Poniatowski.
Mając zaledwie 15 lat, rozpoczął naukę jako kadet w Szkole Elementarnej Artylerii i Inżynierii Księstwa Warszawskiego. To była świetna szkoła. Dała młodemu porucznikowi szeroką wiedzę z zakresu teorii artylerii i inżynierii wojskowej, którą wykorzystał Bem już w kampanii napoleońskiej.
W czasie wojny 1812-1813 jego kompania w marszu na Rygę najpierw wykonywała zadania bojowe w straży przedniej korpusu Jacques'a MacDonalda, a w odwrocie wchodziła w skład straży tylnej. Józef Bem brał udział w bitwach i potyczkach pod Samson Kruk, Dudino i Linden w Kurlandii oraz pod Labiau i Brandenburgiem w Prusach Wschodnich.
Podczas oblężenia Gdańska Bem pełnił służbę w dziełach zewnętrznych twierdzy, która była dla niego źródłem wielu doświadczeń wojskowych. Za te walki w grudniu 1813 roku został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Legii Honorowej. Po kapitulacji twierdzy gdańskiej dostał się do niewoli, z której wrócił w Kieleckie do majątku ojca.
Do służby wojskowej powrócił w kwietniu 1819 roku w Armii Królestwa Polskiego. Został kapitanem drugiej klasy, a miesiąc później otrzymał awans do rangi kapitana pierwszej klasy. Objął stanowisko adiutanta polowego generała Piotra Bontempsa. W tym okresie zajmował się m.in. prowadzeniem wykładów o wykorzystaniu artylerii w działaniach zbrojnych. W 1822 roku za przynależność do Wielkiej Loży Wolnomularstwa Narodowego został skazany na rok więzienia i wydalony z wojska. Po wstawiennictwie generała wielki książę Konstanty złagodził ten wyrok i w dniu 22 maja następnego roku Józef Bem został przywrócony do czynnej służby wojskowej w półkompanii rakietników pieszych. Nie koniec to jednak kłopotów Bema. Następnego roku w grudniu został skazany na 2 miesiące aresztu za nieterminowe rozliczenie funduszy skarbowych i w konsekwencji ponownie zdymisjonowany.
Na początku 1826 roku Józef Bem opuścił królestwo i przyjechał do Lwowa. Zajmował się architekturą budowlaną. Zgodnie z jego pomysłem i projektem dokonano rozbudowy Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich. W tym okresie Bem napisał pierwszy tom dzieła o machinach parowych.
Po wybuchu powstania listopadowego dymisjonowany kapitan pierwszej klasy, jakim był Józef Bem, postanowił, że nie może go zabraknąć w tej walce. Przybył do Warszawy w dniu 10 marca 1831 roku. W armii powstańczej został awansowany do stopnia majora i objął dowództwo czwartej baterii lekkiej konnej. Na jej czele zabłysnął brawurową szarżą artyleryjską w zwycięskiej bitwie pod Iganiami 19 kwietnia 1831 roku oraz w bitwie pod Ostrołęką 25 maja 1831, gdzie uratował armię polską przed całkowitym pogromem. Otrzymał wtedy Złoty Krzyż Virtuti Militari, nominację na generała brygady oraz miano Krwawej Gwiazdy Ostrołęki.
Od dnia 18 lipca pułkownik Bem zasiadał również jako stały członek Rady Obrony Warszawy. Podczas obrony stolicy generał brygady Józef Bem, awansowany 21 sierpnia, objął dowództwo pierwszej linii. Obrona Warszawy zakończyła się niepowodzeniem. Po 2 dniach walki podpisany został akt kapitulacji wojsk, na mocy którego wojsko polskie otrzymało prawo wycofania się na prawy brzeg Wisły.
Po opuszczeniu Warszawy Armia Polska skoncentrowała się w Modlinie wokół tej twierdzy, by następnie rozpocząć marsz na Płock.
9 września podczas Rady Wojennej w Modlinie Bemowi zaproponowano objęcie stanowiska naczelnego wodza, ale generał odmówił. W dniu 23 września w Słupnie pod Płockiem odbyła się kolejna narada wojenna, na której miano ustosunkować się do propozycji kapitulacyjnych strony rosyjskiej. W jej wyniku spośród 40 wyższych dowódców aż 34 opowiedziało się za zakończeniem walki i przyjęciem warunków generała Iwana Paskiewicza. Do zwolenników dalszego prowadzenia wojny należał generał Józef Bem.
Po upadku powstania generał Józef Bem udał się na emigrację do Francji, gdzie podjął próbę odtworzenia Wojska Polskiego. Uczestnicząc czynnie w życiu politycznym emigracji, związał się z ugrupowaniem hotelu Lambert, kierowanym przez Adama Czartoryskiego. Z nim też podjął kolejne próby odtworzenia polskich oddziałów wojskowych, tym razem w Belgii, Egipcie, a nawet w Portugalii. Wszystkie zakończyły się niepowodzeniami.
Zrażony tym Bem wycofał się z życia politycznego i poświęcił pracy naukowej w dziedzinie nauk matematyczno-technicznych. Z jego opracowań teoretycznych na szczególną uwagę zasługują uwagi o rakietach zapalających i o powstaniu narodowym.
W okresie Wiosny Ludów 1848 roku próbował tworzyć Legiony Polskie we Lwowie. Brał udział w rewolucji wiedeńskiej, a następnie udał się na Węgry, gdzie w dniu 5 sierpnia 1849 roku powołany został przez Lajosa Kossutha na naczelnego wodza armii węgierskiej w Siedmiogrodzie.
Wojska węgierskie wyzwoliły Siedmiogród i odniosły szereg efektownych zwycięstw nad armią austriacką. W ostatniej fazie powstania powierzono mu naczelne dowództwo armii węgierskiej. Podczas kilku miesięcy kampanii w Siedmiogrodzie Bem był kilkakrotnie ranny. Pod Mediaszem życie uratował mu schowany pod płaszczem plik map, który zatrzymał kulę. Pod Saswaroszem, otoczony przez Austriaków, bronił swych dział uzbrojony, uwaga, w szpicrutę. Łajdaku to moje armaty, miał krzyknąć na wrogiego żołnierza. Kula atakującego piechura urwała mu wtedy palec u prawej ręki. Gdy felczer na żywca obcinał mu kolejny palec, rzucił, co za komedia, o jeden niepotrzebny palec mniej. Właśnie to szafowanie życiem w obronie nie swojego przecież interesu tak zdumiało Węgrów, którzy go pokochali. Do dziś używają przydomka Bem Apo, czyli ojczulek Bem, a jego pomniki i ulice jego imienia znajdują się w wielu węgierskich miasteczkach. Na początku sierpnia 1849 roku Bem stoczył bitwy z oddziałami austriacko-rosyjskimi, m.in. pod Segeswarem i Temeszwarem. Nie mogąc sprostać zarówno przewadze liczebnej, jak i środkom walki przeciwnika, poniósł w tych bitwach klęski.
Walkę w Siedmiogrodzie upamiętnia monumentalne dzieło, tak zwana Panorama Siedmiogrodzka.
Oto po lewej stronie Sándor Petőfi na białym ogierze mknie ku tamie na potoku Krum, aby przywitać przybyłych żołnierzy 11 Batalionu.
Do niego zbliża się konno znakomity ówczesny aktor węgierski Egressy. Dalej tabor wypełnionych wozów, a przy nich rosyjscy jeńcy. Drogą idzie huzar z wieścią do wodza. Generał Józef Bem zaś ze swym sztabem spogląda z konia na bitwę, stojąc na kamiennym moście nad zamarzniętym potokiem. Tędy prowadzi droga do Sybinu, którego zarys widać w oddali. Po drugiej stronie potoku węgierscy żołnierze atakują rosyjską piechotę. Sypią się na nich kule, ale z odsieczą wychodzi z wąwozu 73. Batalion Seklerów. Jeszcze dalej grupa huzarów ściga uciekających rosyjskich artylerzystów. Za huzarami oddział węgierskiej artylerii i żołnierze w czerwonych czapkach, których wita Petofi. Zamyka się krąg panoramy.
Mówi tarnowski historyk Kazimierz Bańburski.
Nieistniejąca już dziś panorama powstała na zamówienie Węgrów, którzy postanowili w ten sposób uczcić obrazem panoramicznym 50. rocznicę powstania węgierskiego. Było to dzieło polskich i węgierskich artystów, które powstało według koncepcji Jana Styki i przy dominującym jego udziale. Została ona namalowana w ciągu 5 miesięcy w Rotundzie Lwowskiej w Parku Stryjskim, po wywiezieniu z niej panoramy racławickiej na Węgry. Miała więc tak samo 15 metrów wysokości i 120 metrów długości, czyli obwodu. Była ilustracją pamiętnej w dziejach narodu węgierskiego bitwy o Szybin, rumuńskie Sibiu, niemieckie Hermannstadt, która została stoczona 11 marca 1849 roku przez armię siedmiogrodzką generała Bema. Armia ta brawurowym manewrem pokonała połączone siły Austrii i Rosji. W głównej scenie występował oczywiście generał Józef Bem, naczelny wódz armii siedmiogrodzkiej. Przedstawiona batalia rozgrywała się u schyłku pogodnego, wczesnowiosennego dnia na tle podmiejskiej równiny z sylwetką miasta Sibiu w głębi oraz zarysem Karpat Siedmiogrodzkich. Ośnieżone ich szczyty srebrzyły się w promieniach zachodzącego słońca. Niestety dzieło to nie przetrwało do naszych czasów. Spotkał je los podobny do wielu innych ówczesnych płócien o tych rozmiarach. Czyli zostało pocięte w celach komercyjnych na mniejsze sceny i motywy, które uległy rozproszeniu i zaginięciu.
Sprawa pociętej przed laty panoramy wypłynęła dopiero w 1928 roku. Wtedy to w Polsce, a zwłaszcza w Tarnowie, zrobiło się głośno o Bemie, bohaterze narodowym zmarłym na obczyźnie, w związku z planem sprowadzenia jego prochów do rodzinnego miasta w 1929 roku. Do magistratu tarnowskiego napłynęło kilka ofert sprzedaży fragmentów tego dzieła. Jednakże ówczesne władze miejskie nie wykazywały zbytnio nimi zainteresowania. Ponownie sprawa odżyła dopiero w 1977 roku, kiedy do Tarnowskiego Muzeum zakupiono pierwszy fragment panoramy przedstawiający rannego huzara podtrzymywanego przez kapelana polowego Rafaela Edresi. Od 1985 roku Tarnowskie Muzeum rozpoczęło akcję mającą na celu odszukanie i skompletowanie możliwie jak największej ilości fragmentów panoramy. Kilkakrotnie powtarzane apele na łamach prasy, programy radiowe i telewizyjne, kontakty z kolekcjonerami przyniosły znaczące efekty. Do dziś zidentyfikowano około 30 fragmentów tego wielkiego obrazu o pierwotnej długości 120 metrów. Kilkanaście z nich jest własnością muzeum w Tarnowie, w tym w największy o wymiarach 4 na 3 metry, przedstawiające tyły armii węgierskiej podczas bitwy o Sybin, gdzie dowodził generał Józef Bem w dniu 11 marca 1849 roku.
Po upadku powstania węgierskiego generał Józef Bem udał się do Turcji, która w XIX wieku uchodziła za sprzymierzeńca nieistniejącej już Polski. Przeszedł tam na islam, gdyż tak łatwiej mu było walczyć o sprawę polską. Przyjął też imię Murat Pasza. Licząc na wybuch wojny rosyjsko-tureckiej, znów podjął próbę utworzenia Legionu Polskiego w wojsku tureckim. Wiele wskazywało, że to Turcja właśnie zmierzy się z Rosją, a słaba Rosja to szansa na niepodległość Polski. Józef Bem nie pomylił się. W 1854 roku połączone siły turecko-brytyjsko-francuskie wylądowały na Krymie, jednak nie zdobyły go. Józef Bem został internowany na terenie Syrii w Aleppo. Ostatnią bitwą, jaką stoczył, była uwieńczona sukcesem obrona Aleppo przed najazdem Beduinów. Była ona dla niego kresem podróży do Rzeczypospolitej, albowiem w dniu 10 grudnia 1850 roku zmarł tam na malarię. Zwłoki generała pochowano w Aleppo, syryjskim mieście wchodzącym w skład Imperium Tureckiego. Spoczął na muzułmańskim cmentarzu wojskowym Dżebel el-Hezam.
W okresie międzywojennym podjęto akcję sprowadzenia jego prochów do ojczyzny, która znalazła żywy oddźwięk w całym społeczeństwie i przybrała charakter ogólnokrajowy. W Tarnowie już w 1926 roku zawiązał się lokalny komitet sprowadzenia zwłok generała Józefa Bema, który wszczął akcję zbierania funduszy na szlachetny cel. Podobne komitety powstawały w innych miastach.
W 1927 roku władze polskie rozpoczęły starania o sprowadzenie zwłok generała do kraju. Pod protektoratem prezydenta Rzeczypospolitej Ignacego Mościckiego zawiązał się Krajowy Komitet Sprowadzenia do kraju zwłok generała Józefa Bema, którego honorowym członkiem był m.in. marszałek Józef Piłsudski. Po odszukaniu znajdującego się na cmentarzu Dżebel el-Hezam grobu generała, do Aleppo udała się specjalna misja mająca towarzyszyć prochom Bema w drodze do Polski. 20 czerwca 1929 roku w obecności przedstawicieli władz Francji, Polski, Węgier i Turcji dokonano ekshumacji zwłok. Trumnę umieszczoną w specjalnym wagonie przewieziono przez granicę Turcji i Jugosławii do stolicy Węgier Budapesztu.
Naród węgierski niezwykle uroczyście przyjął bohatera, wystawiając jego trumnę na widok publiczny w Muzeum Narodowym. Było to 27 czerwca. Od Budapesztu trumnie towarzyszyła wojskowa delegacja węgierska. Na wszystkich stacjach, przez które przejeżdżał pociąg, stały szpalery ludzi z odkrytymi głowami. Wagon obrzucano kwiatami. 29 czerwca wagon z prochami generała Józefa Bema przejechał granicę Polski, gdzie powitano go wyjątkowo uroczyście.
W imponującym pochodzie trumnę przybraną sztandarami Polski, Węgier i Turcji przywieziono na Wawel, gdzie wystawiono ją na kilkanaście godzin na dziedzińcu arkadowym, zaciągając przy niej honorowe straże. Następnego dnia ulicami Krakowa przeszedł uroczysty kondukt, by przy salwie 21 strzałów pożegnać bohatera odjeżdżającego do rodzinnego miasta.
Mówi Kazimierz Bańburski.
Tarnów przyjął swego bohaterskiego syna wspaniale. Dzień 30 czerwca 1929 roku był prawdziwym świętem całej tarnowskiej społeczności. Szczególnie imponująco wyglądały udekorowane perony dworca kolejowego, ulice, budynki, zwisające zielone festony, szarfy w barwach trzech państw, biało-czerwone chorągiewki, szpalery umundurowanych kolejarzy, strzelców, harcerzy. Niecodziennym przeżyciem była ostatnia droga generała. Przy dźwiękach warszawianki ruszyła laweta z trumną, otoczona kordonem oficerów różnych formacji. Pod bramą triumfalną, znajdującą się u wylotu ulicy Krakowskiej, uroczysty kondukt przemierzył odświętne przystrojone ulice. Krakowską, Wałową, Piłsudskiego, by dotrzeć wreszcie do Ogrodu Strzeleckiego.
Tutaj na końcowym odcinku trumnę do mauzoleum przenieśli na swych ramionach oficerowie. Piękną perspektywą nową powstałej alei w kierunku mauzoleum. Przy dźwiękach muzyki nawiązującej repertuarem do patriotycznych walk narodowych zagrano m.in. pobudki artylerii z 1812, 1830 i 1848 roku, złożono prochy wielkiego Polaka w mauzoleum. Honorowa salwa artylerii była ostatnim pożegnaniem wielkiego bohatera.
Józef Bem jest kolejnym polskim bojownikiem o wolność, który zapisał się w historii nie tylko Polski, ale i całej Europy. Tak jak Tadeusz Kościuszko, który walczył w wojnie o niepodległość w Ameryce Północnej, czy Jan Henryk Dąbrowski, biorący udział w walkach u boku Napoleona Bonapartego we Włoszech i Rosji, również Bem, poświęcając się sprawie wolności ojczyzny, walczył poza granicami swojego kraju, wszędzie tam, gdzie potrzebne były jego talenty przywódcze i wojskowe umiejętności. Zachęcam do głębszego zapoznania się z historią tego niesamowitego tarnowianina. Jego rodzinne miasto jest do tego miejscem najlepszym.